Cześć, z tej strony Mateusz Janiec ze Szkoły Fotografa. Dzisiaj pokażę Ci w krótkim filmie, jak zrobić panoramę, bo jak nie zrobić panoramy w takim miejscu jak tutaj, gdzie jesteśmy na Polanie Rusinowej, nad już Polaną Rusinową. Cudownie tutaj, no Jezus Maria, cudowne widoki, więc można to wykorzystać, yy, zrobiąc właśnie panoramę yy, tego miejsca. Jak to zrobić? Oczywiście ustawiamy aparat w format R A W, aby to potem złączyć i móc obrabiać te zdjęcia. Yy, Przy panoramie też szerokokątny obiektyw, ale róbmy zdjęcia nie w poziomie, a w pionie, żeby mieć większą po prostu obszar do łączenia, bo i tak program w Lightroomie nam to skróci. A więc robimy sobie kompozycyjnie może tak jedna trzecia, dwie trzecie, że jest przypuśćmy dwie trzecie lądu, a jedna trzecia, jedna trzecia nieba. Dobra, parametry tu mam ustawione no w zależności jak, jak będziesz mieć ekspozycję, ale ja mam tutaj F pięć, jedna setna sekundy, I S O, I S O sto. No i robię pierwsze zdjęcie, ustawiam sobie ostrość, przypuśćmy na górę i wyłączam już ustawienia ostrości na aparacie. Teraz mam ustawiony ostrość na nieskończoność, więc będzie ostre całe zdjęcie. I ważne, że jestem w trybie manualnym, czyli nie będzie mi zmieniało ekspozycji. Czyli mam taką samą ekspozycję ustawioną na każdym zdjęciu. I robię pierwsze zdjęcie, przesuwam delikatnie w prawo bądź w lewo, w zależności z której strony zaczynasz, i robisz kolejne zdjęcie, tak aby każde zdjęcie nachodziło na poprzednie. Dzięki temu mamy zachowane pole ostrości, takie samo na wszystkich zdjęciach i parametry ekspozycji są takie same. Dzięki temu w Lightroomie możemy to połączyć w jedno zdjęcie i też go obrabiać. Na co zresztą zapraszam przed ekran mojego monitora.
No i witam Cię przed ekranem mojego komputera. No i mamy te zdjęcia, mamy tutaj dziesięć zdjęć, które zrobiliśmy właśnie w tych górach. Aby je połączyć w panoramę, musimy przejść do zakładki Develop, tak jak jesteśmy tutaj przy obróbce. Dajemy kontrol A na klawiaturze, czyli zaznaczają nam się wszystkie zdjęcia tutaj poniżej. I teraz dajemy tutaj w, w menu Photo, dajemy sobie Photo Merge, o tutaj, i mamy możliwość H D R, panorama, H D R, panorama. Damy sobie panorama i program chwileczkę będzie pracował, aby połączyć te zdjęcia w całość i zaraz pojawi nam się tutaj już połączony plik i będziemy może, o i widzisz, jest połączona panorama. Możemy zmienić sobie na różne rodzaje łączenia tego. Sprawdzimy sobie to pierwsze. Ok, coś takiego.
Drugie jest szersze, a perspektywa jest niedostępna. Dobra, czyli te cylindryczne będzie ok. Jeśli sobie damy autocrop, no to on nam będzie tutaj automatycznie usuwał te krawędzie, które są niepotrzebne. On tu nam dał automatyczne auto ustawienia. Może tak zostać. Dobra, i gdy już wiemy, że jest połączone, dajemy merge i on łączył w plik D N G, który nam się tu zaraz pojawi na dole i będziemy mogli go obrabiać w programie Adobe Lightroom, tak jak RAWa. No i on nam połączył piękną panoramę, już nam się tutaj pojawiła na dole. Jak widać, ustawienia automatyczne tutaj przyjął właśnie program za nas. Jeśli chcemy to zresetować, możemy sobie dać wcisnąć z klawiszem Alt na klawiaturze i wciskamy całą grupę, możemy zresetować, tak aby sobie spokojnie samemu dojść do tych rzeczy. Można już właśnie używać troszeczkę tych autoustawień, ale ja chcę pokazać Ci, że od początku jak to zrobić. Mamy highlights, czyli zmniej, zwiększamy po prostu widoczność w jasnościach, czyli tu niebo będzie bardziej widoczne. Shadows troszeczkę do góry, whites też do góry, żeby dodać takiego, o właśnie, takiej przejrzystości temu zdjęciu. Blacks troszeczkę w dół, abyśmy dodali trochę takiej czerni w takich czarnych punktach zdjęcia. Dobra, Vibrance możemy troszeczkę dodać sobie tu koloru. Ok. Clarity trochę damy do, do góry i Dehaze trochę do góry. Ok, dobra. Teraz już wiemy, że Vibrance jest za dużo. Zdjęcie przed, zdjęcie po. Dobra, teraz troszeczkę dodamy jeszcze balansu bieli. Ocieplimy to zdjęcie o coś takiego. Teraz rozciągniemy sobie gradient na niebie, czyli klikamy klawisz M i rozciągamy z shiftem tutaj gradient i trochę sobie przyciemnimy to niebo. Damy trochę kontrastu. Troszkę jeszcze, o właśnie. Dodamy jeszcze clarity, ok. No i super. I mamy zdjęcie przed, zdjęcie po. E, tutaj jeszcze bym popracował nad tymi chmurami, e, a więc e, wezmę w zakładkę pędzel i trochę rozjaśnimy to. Ekspozycję damy sobie na trzydzieści pięć, automaskę wyłączamy i możemy sobie malować tutaj te góry.
Dodamy jeszcze kontrastu, trochę jeszcze w górę jasność i clarity możemy większe dać, tak żeby te góry były takie ostrzejsze. Ewentualnie możemy wyostrzyć jeszcze w tych miejscach. O właśnie, coś takiego. Dobra. Przejdziemy sobie jeszcze właśnie do krzywych. Tu sobie podbijemy troszeczkę jasności. W środku damy do niżej. No i cienie trochę jeszcze tu w tą stronę. I mamy już coś takiego. Dobra. Shadows możemy troszeczkę jeszcze podnieść. O właśnie. Jeśli chcemy sobie zmienić kolor tej trawy na bardziej taką żółtawą, dajemy sobie w zakładkę H S L Hue, no, no i ten joystick i teraz w dół i ona będzie się nam robiła taka bardziej czerwona teraz. O właśnie, o to nam chodzi. Super. Ekstra. E, dobra. I przechodzimy do zakładki wyostrzanie, detail. Pierwsze, pierwszą zakładkę dajemy z, z altem i wtedy widzimy, jak nam się wyostrza zdjęcie. W czarno-bieli to bardziej widać. No i teraz, że nie chcemy wyostrzać wszystkiego, tylko na przykład te szczyty gór, takie niektóre po prostu parametry, a więc wciskamy znowu klawisz Alt na klawiaturze i maskujemy. Pyk. I mamy tu, gdzie jest na biało, to jest właśnie, będzie wyostrzane na tym zdjęciu. Ok, zdjęcie przed, zdjęcie po. No i możemy jeszcze sobie tu spróbować te, tutaj te drzewa trochę rozjaśnić, a więc znowu przechodzimy do zakładki pędzel, klawisz K, no i sobie rozjaśniamy tutaj tę część zdjęcia. Dodamy tutaj właśnie saturacji, bo tu się tak jest dość spłowiały ten, ta część zdjęcia. Dobra, możemy sobie dodać, o właśnie, balansu bieli na plus. I wtedy mamy takie bardziej tutaj kolory. Dobra. Ewentualnie porozjaśniać możemy gdzieniegdzie tę tutaj polanę. Dobra, mam nadzieję, że tak jest, będzie ok. Zdjęcie przed, zdjęcie po. No i mamy zrobioną właśnie panoramę z kilku zdjęć, a dokładnie z dziesięciu. Tak właśnie zrobisz panoramę. Możemy jeszcze spróbować to e, zdjęcie o, wyprostować trochę. O, coś takiego. I Enter. I to zrobiłem za pomocą klawisza R, kadrowanie i przesuwasz i tak prostujesz zdjęcie.
Dzięki serdeczne, widzisz, jak można zrobić pięknie panoramę za pomocą Twojego aparatu fotograficznego i właśnie programu Lightroom. Jeśli chcesz więcej takich tajników odnośnie programu Lightroom, to serdecznie zapraszam na bezpłatne szkolenie z Lightrooma, na które Cię zapraszam. Będziemy tam obrabiać na żywo zdjęcia i pokażę wiele ciekawych technik oraz narzędzi, które pomogą Ci zdecydowanie obrabiać lepiej zdjęcia. Mam nadzieję, że pomógł Ci ten film. Jeśli tak, to wciśnij łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym filmie i bądź na, na tym właśnie webinarze. Trzymaj się, pa, pa, hej.